Cześć! Kuriozalna sytuacja miała, miała miejsce na Mistrzostwach Świata Amatorów w grupie Open do dwa tysiące elo, ponieważ zawodniczka z Polski zajęła czwarte miejsce w całym turnieju, trzecie miejsce wśród kobiet i nie została w żaden sposób nagrodzona, a mało tego, zostali nagrodzeni zawodnicy z niższych miejsc. Co dokładnie się wydarzyło, to oczywiście Wam wyjaśnię, natomiast najpierw zobaczmy sobie partię Oli z rundy trzeciej, która mocno się przyczyniła do jej walki o te czołowe lokaty. Tutaj partia zaczęła się od E cztery C pięć, czyli mamy obronę sycylijską. Poszła A sześć, czyli czarny ustawia tak klasyczną strukturę z Sycyla, zabezpiecza pole B pięć, zabezpiecza pole D pięć. Biały odpowiedział goniec D trzy, zabezpiecza sobie przyszłościowo, przyszłościowo pionka E cztery przed ewentualnymi atakami, plus jeżeli w jakiejś dalszej perspektywie czarny zrobi krótką roszadę, no to jest wtedy atak na punkt H siedem, więc ten goniec na D trzy stoi nieźle, ale przeszkadza hetmanowi, więc od razu następuje tutaj atak, no i skoczek musi zmykać, odchodzi na B trzy, ponownie z atakiem na tego gońca, więc goniec odchodzi na A siedem. Tak typowo ten goniec zazwyczaj stoi na E siedem i jak to zwykle w szachach bywa, są plusy, są minusy, ponieważ tutaj stojąc na E siedem zabezpiecza słabe pole D sześć, ale za to jest dosyć pasywny, a na A siedem działa bardzo aktywnie po przekątnej A siedem G jeden. Natomiast w tym przypadku ważne jest to, że pole B pięć jest zabezpieczone, więc o pole D sześć nie trzeba się tutaj obawiać, bo skoczek nie ma jak się tutaj wpakować w jakiś rozsądny sposób. Jeżeli skoczek tędy by chciał wleźć na D sześć, no to zawsze można wrzucić B pięć i zabezpieczyć pole C cztery. Więc oczywiście to pole D sześć jest słabe i trzeba na nie uważać. Bardziej uważać niż w momencie, kiedy ten goniec stoi na E siedem, ale nie jest to problem, którego czarny nie byłby w stanie rozwiązać. Więc nastąpiła roszada, skoczek C sześć i hetman E dwa. Tutaj mam wrażenie, że biały nie do końca rozumie, o co tutaj chodzi w tej pozycji. A dlaczego? Ponieważ tu w partii poszło D sześć i biały zagrał A cztery. A ten ruch hetman E dwa jest po to grany w tej pozycji, żeby zagrać goniec E trzy i żeby się pozbyć tego gońca za siedem. Granie goniec E trzy od razu, no to jest totalnie bez sensu, tak? Bo te pionki teraz są szkaradne i to jest ogromny problem, więc dlatego właśnie bia- biały gra to hetman E dwa, żeby sobie przygotować pozbycie się tego problemu. I to jest bardzo pouczający moment, ponieważ niesamowicie często spotykam się właśnie z taką sytuacją, że zawodnicy zakuwają debiuty, tak nie wiem, jakby zakuwali jakiś wierszyk w obcym, w obcym języku, że ja tu, on tu, ja tu, on tu, ja tu, on tu. A znacznie po pierwsze łatwiej, a po drugie lepiej jest uczyć się debiutów na zasadzie zrozumienia, czyli w tej oto pozycji mam problem taki, że goniec mnie tutaj atakuje, więc chcę się tego gońca pozbyć, w związku z tym gram hetman E dwa, żeby zagrać goniec E trzy. I w ten sposób banalnie łatwo jest zapamiętać, że hetman E dwa jest prawidłowym posunięciem w tej pozycji, a druga sprawa, że jeżeli czarny coś tam zacznie kręcić, no to my mamy te idee zapamiętane, więc będziemy w stanie się odnaleźć w danej pozycji, nawet jeżeli przeciwnik coś tam zacznie lecieć na partyzanta nieteoretycznie. Więc okej, hetman E dwa jest w porządku, D sześć, A cztery wydaje mi się być niepotrzebnym ruchem, ponieważ czarny i tak nie chciałby się spieszyć z tym B pięć, bo jeszcze nie zakończył rozwoju, więc tutaj rozwój figur jest priorytetem, trzeba na pewno zabezpieczyć króla, więc B pięć on tutaj w żaden sposób nie pomaga, a skoro czarny nie chce grać B pięć, no to A cztery jest po prostu niepotrzebne. Więc skoczek F sześć, figurka wkracza do akcji, biały poszedł dalej A pięć, totalnie mu się to nie przydało, a stracił na to dwa posunięcia, co pozwoliło Oli zagrać E pięć i teraz pionek kontroluje kolejne pola w centrum szachownicy, plus goniec C osiem teraz może wkroczyć do akcji, no bo wcześniej ten pionek E sześć go blokował. Oczywiście ponownie, wszystko ma swoje plusy i minusy, bo teraz pole D pięć się osłabiło, ale nie jest to jakimś problemem. Gdyby biały grał jakiegoś skoczka C trzy, żeby tutaj ewentualnie polem D pięć się zainteresować, no to po pierwsze groźby nie ma, bo jak skoczek wejdzie, to można się go pozbyć i co najwyżej pionek stanie na D pięć, a to nie jest dla czarnego żaden problem. Więc po pierwsze groźby nie ma, a po drugie goniec może teraz wkroczyć do akcji z atakiem, bo biały nie może zagrać F trzy, bo tutaj byłby wtedy szach. Także czarny tutaj szybko się rozwija, gra H sześć, żeby pole G pięć zabezpieczyć, żeby biały skoczka nie związał i nie zdobył pola D pięć i wszystko jest w jak najlepszym porządku. Natomiast finalnie biały się zreflektował, zagrał to goniec C trzy, nastąpiła wymiana, no i tutaj pełna, pełna agresja ze strony Oli, skoczek G cztery. Już tutaj jakiegoś hetmana H cztery na pewno czarny ma na radarze, gdzie tutaj fajnie zostałaby nawiązana współpraca tego hetmana ze skoczkiem, więc biały pole H cztery zabezpiecza i teraz żadna roszada, żadne rozwijanie gońca, tylko pełna agresja H pięć.
Już tutaj wisi w powietrzu H cztery z następnym H trzy, gdzie wtedy pozycja białego króla zostanie bardzo mocno osłabiona. Więc tutaj biały już musi uważać. Biały zagrał H trzy, żeby skoczka wygonić, ale wjeżdża w, wtrącone posunięcie H cztery, hetman musi odejść i teraz skoczek też odchodzi, ale już pionek zajął dużo przestrzeni na skrzydle królewskim. Biały hetman E trzy szykuje F cztery, no to skoczek H pięć i teraz żadnego F cztery nie ma, a mało tego, skoczek chce tutaj wjechać i dzięki temu pionkowi na H cztery, który zabezpiecza pole G trzy, no to biały tego skoczka z F cztery wygonić nie może. Więc widać, że ta idea pchnięcia pionka, włączenia tego pionka do akcji bardzo przydatna. W partii skoczek C trzy, no to skoczek zgodnie z planem wjechał na F cztery, już tutaj widać jakieś ofiary na H trzy na radarze, biały skoczek D pięć, no i dalej pełna agresja hetman G pięć. I tutaj właściwie był to ostatni moment, gdzie jeszcze biały mógłby nawiązać jakąś walkę przy poprawnej defensywie, natomiast biały w partii popełnił błąd, zbił na F cztery, no i wtedy już równia pochyła w dół, już ta partia była nie do uratowania. W tym momencie można jeszcze było zabezpieczyć punkt G dwa hetmanem. I teraz, jeżeli goniec zbije na H trzy, wykorzystując związanie, no to biały wygrywa, bo skoczek F cztery, hetman H trzy, jest figura więcej, ataku jakiegoś tutaj czarny nie posiada, także pozycja białego jest totalnie wygrana. Ale można by zagrać skoczek bije H trzy z szachem. Król musi odejść i teraz już grozi G bije H trzy, więc skoczek ucieka, no i teraz widły. I tutaj wchodzi taki forsowny wariant, goniec G cztery, hetman E trzy, wieża A osiem. I tutaj pozycja jest bardzo skomplikowana, bo biały ma jeden punkcik do przodu, ze względu na to, że czarny ma skoczka i pionka za wieżę, więc z materialnego punktu widzenia jest delikatna przewaga białego, ale za to figury czarnego są bardzo aktywne i to rekompensuje tę stratę materialną. Także pozycja jest tutaj bardzo zagmatwana, ale do gry dla obu stron. Biały przy poprawnej defensywie nie powinien tego przewalić. Choć oczywiście nie jest to takie proste, no bo widać, że te figury wokół białego króla bardzo agresywnie ustawione. Więc w partii nastąpiło skoczek bije F cztery, E F i teraz jest pozamiatane. Nie można zagrać hetman F trzy, bo skoczek hetmana wygoni, hetman odchodzi, goniec H trzy i po zawodach, więc w partii hetman D dwa, goniec H trzy, F trzy i teraz owszem, biały hetman tutaj broni, ale to jest pionek w plecy, plus do tego król jest bardzo, bardzo osłabiony, także pozycja czarnego po prostu totalnie wygrana.
Goniec E sześć, król tutaj poszedł na H jeden, no i aż kusi, żeby tutaj zagrać H trzy, żeby całkowicie rozbić białego króla, ale ratuje tutaj G cztery. Nie możemy zbić w przelocie, bo stracimy hetmana. W związku z tym Ola tutaj zagrała prosto, a skutecznie. Wieża H pięć, teraz hetman jest broniony, no i teraz H trzy jest już groźny, ponieważ to G cztery białego nie uratuje. I tutaj rzeczywiście poszło to H trzy, F bije G trzy, F cztery, G dwa szach, no i po zawodach. Widać, że te dwa pionki bardzo blisko pola przemiany, król piekielnie osłabiony, także pozamiatane. W partii skoczek C jeden, skoczek się tutaj zaktywizował, hetman E trzy i poszło wieża H cztery, co trochę utrudniło realizację przewagi. Tutaj domyślam się, że zegarek mógł być problemem, że tutaj już mało czasu było po stronie czarnego, ale okej, przewaga na, w żadnym momencie nie została wypuszczona, także trochę naokoło, ale bez problemu zrealizowane. Tutaj takim natychmiastowym zabójstwem byłoby goniec G cztery, ponieważ grozi skoczek F trzy, co wtedy król <laughs> białego ma niemałe tarapaty, a goniec E dwa nie ratuje ze względu na goniec bije E dwa. I tutaj biały albo zostawi tego skoczka, no a wtedy jest to figura więcej dla czarnego, albo zbije tego skoczka, no i wtedy dostanie mata. Więc <laughs> jeden i drugi scenariusz nas oczywiście satysfakcjonuje. Ale w partii poszło to wieża H cztery, tak jak wspomniałem, troszeczkę tutaj naokoło, ale okej, przewaga została zrealizowana i biały właściwie też miał niewiele do gadania. No i właśnie ciekawa akcja została rozegrana przez organizatora tego turnieju, ponieważ pierwotnie miały być dwie grupy. Sekcja Open do dwa tysiące elo, czyli tam może grać każdy chętny, kto ma ranking niższy niż dwa tysiące, oraz grupa e, dla kobiet do dwa tysiące elo. Ale przez to, że było mało zgłoszonych pań do tej grupy, no to ta sekcja kobiet została skasowana, no i zawodniczki zostały przeniesione do grupy Open, czyli grały po prostu z mężczyznami. No i ciekawie ułożyły się wyniki. A tutaj właśnie na szachownicy macie, jak ta partia się zakończyła. No, trzy piony przewagi i tutaj biały stwierdził, że dobra, tyle mi wystarczy i postanowił zrezygnować. No ale przeanalizujmy teraz wyniki. I tak jak widzicie, mamy tutaj Olę Tarnowską na miejscu czwartym. I teraz jak zostały rozdzielone nagrody? Za pierwsze miejsce dostał gość nagrodę po prostu za pierwsze miejsce w grupie Open, wszystko normalnie. Na drugim miejscu była pani z Belgii dostała nagrodę dla najlepszej kobiety. Okej, wszystko normalnie. Zawodniczka z trzeciego miejsca nie dostała nic, zawodniczka z czwartego miejsca nie dostała nic, zawodnik z piątego miejsca dostał nagrodę za drugie miejsce w sekcji Open, zawodnik z szóstego miejsca dostał nagrodę za trzecie miejsce w grupie Open. No to powiem wam, że pierwszy raz się spotkałem z takim rozdzielaniem nagród. No i teraz jak sobie organizator przetrawił to w mózgu, że wyszło, wyszły mu, wyszło mu takie rozdzielenie nagród. Otóż on sobie stwierdził tak. Te panie zgłosiły się do sekcji kobiet, która się nie odbyła. No a skoro się zgłosiły, zgłosiły do turnieju, który się nie odbył, no to nie należą im się nagrody w tej sekcji Open, mimo że zajęły trzecie i czwarte miejsce w, w, właśnie w tej sekcji. No i tutaj <laughs> no, mega tragiczna kwestia, no bo raz, że Ola była wyżej od tych zawodników z piątego i szóstego miejsca, no to była trzecia w kobietach, więc medal się tutaj należał. No i oczywiście e, została tutaj e, sprawa przedstawiona na Twitterze, e, się to e, no, dosyć rozkręciło, no i władze FIDE e, tam zareagowały, że coś tutaj jest nie halo, no i organizator stwierdził, dobra, to jednak te nagrody będą, e, będą wydane, e, ale koniec końców jednak pozmieniał zdanie i stwierdził, że jednak nie. I parę dni temu się dowiadywałem, jak akcja się zakończyła i na ten moment Ola nagrody nie otrzymała. Także czy finalnie otrzyma, czy nie otrzyma, to zobaczymy. Powiem wam, że no, standardem są nagrody na przykład dla najlepszej kobiety albo dla najlepszego juniora, czy dla najlepszego seniora sześćdziesiąt plus, różne tego typu rzeczy, ale żeby nie dawać nagród, bo ktoś jest kobietą, to pierwszy raz się z czymś takim spotkałem. Także jestem mega ciekaw, jak się tutaj sytuacja rozwinie. Jak coś, to linki do artykułu, który dokładnie tę sytuację omawia, wrzucę wam w opisie do tego nagrania i też będę update'ował, jeżeli będzie wiadomo, jak się sytuacja finalnie zakończyła. Także kuriozalna sytuacja, pierwszy raz coś takiego widziałem, no i mam nadzieję, że ktoś tam temu organizatorowi wreszcie jakoś przemówi do rozsądku, no bo ewidentnie tutaj coś tam mu nie zadziałało. Także cóż, jeżeli podobało Ci się to nagranie, to zostaw komentarz, trzymaj się Ola, no i miejmy nadzieję, że finalnie tę <laughs> nagrodę otrzyma. Także cóż, dzięki za uwagę i pa pa!